Rehabilitacja lecznicza finansowana przez ZUS to forma prewencji rentowej. Dzięki niej wiele osób może kontynuować karierę zawodową mimo przebytych urazów czy ciężkich chorób. Teraz z programu bezpłatnej rehabilitacji leczniczej będzie mogło skorzystać więcej osób. Program bezpłatnej rehabilitacji leczniczej jest skierowany do osób aktywnych zawodowo, którym z powodu przebytej choroby lub urazu grozi utrata zdolności do pracy, ale mają szansę ją odzyskać. Od tego roku z rehabilitacji mogą skorzystać również osoby ze schorzeniami ośrodkowego układu nerwowego oraz osoby, które potrzebują wczesnej rehabilitacji po wypadkach. W tym drugim przypadku rehabilitacja realizowana jest w Opolskim Centrum Rehabilitacji w Korfantowie i w ośrodku Wratislavia Medica we Wrocławiu, informuje Beata Kopczyńska, regionalna rzeczniczka prasowa ZUS w województwie śląskim. O skierowanie na rehabilitację leczniczą mogą poprosić swojego lekarza osoby, które pracują zawodowo i są ubezpieczone w ZUS. Mają do tego prawo także ci, którzy pobierają zasiłek chorobowy, świadczenie rehabilitacyjne lub okresową rentę z tytułu niezdolności do pracy. Taki papierowy wniosek wraz z dokumentacją medyczną należy dostarczyć do dowolnej placówki ZUS osobiście przez pełnomocnika lub pocztą. Lekarz orzecznik wydaje orzeczenie na podstawie informacji od lekarza leczącego oraz zgromadzonej dokumentacji medycznej lub po przeprowadzeniu badania, a ZUS kieruje na rehabilitację leczniczą w systemie stacjonarnym lub ambulatoryjnym. Aktualnie na rehabilitację w systemie ambulatoryjnym, czyli codzienne wizyty w wyznaczonych godzinach, można otrzymać skierowanie w przypadku schorzeń narządu ruchu i układu krążenia. Osoby z pozostałymi schorzeniami mogą skorzystać wyłącznie z systemu stacjonarnego, który obejmuje całodobowy pobyt w ośrodku rehabilitacyjnym. A szczegółowe informacje można znaleźć na stronie internetowej ZUS w zakładce świadczenia.